Dzień dobry, bardzo serdecznie wszystkich witam w nowym roku 2025. Pierwszy odcinek tegoroczny. Zaczynamy od styczniowych polecajek. Musiałam bardzo sobie uporządkować w głowie, na czym się dzisiaj skupić w tych polecajkach, żeby was za bardzo nie przytłoczyć, ponieważ ja zrobiłam sobie pracową przerwę tak mniej więcej od 20 grudnia i muszę przyznać, że po pierwsze dobrze mi ona zrobiła. Czuję się taka uspokojona, czuję się odbodźcowana, czuję się zdetoksowana cyfrowo również. Bardzo starałam się trzymać tę dyscyplinę. I oprócz tego oczywiście dużo czytałam, troszkę oglądałam, trochę słuchałam i mam kilka takich naprawdę mocnych polecajek dla was. Naprawdę mocnych, bo muszę przyznać też, że też miałam sporo farta, jeśli chodzi o zarówno taki dobry balans rzeczy związanych generalnie z moją pracą, z tym, co robię zawodowo, czyli z technologią, oczywiście ze sztuczną inteligencją przede wszystkim, ale też bardzo lubię rozszerzać swoje horyzonty i bardzo lubię szerzej patrzeć na świat i lepiej go rozumieć i też być osobą bardzo empatyczną do niego i w związku z tym czytam też bardzo dużo innych rzeczy i oglądam. Także z tematyki technologicznej, z tematów takich powiedzmy sobie powieściowo-rozrywkowych, ale jednocześnie mądrych. No i jeszcze zahaczyłam oczywiście temat związany ze zdrowiem, z dłuższym, zdrowszym, mądrzejszym życiem. Także zaczynajmy. Mam sporo książek do omówienia z wami. Mam trzy dokładnie dokumenty, bo ja sobie myślę, że nie ma nic złego w oglądaniu telewizji, ale naprawdę mamy tak znakomite dokumenty, które są jednocześnie takim, ja bardzo lubię ten infotainment, czyli połączenie rozrywki z edukacją i to się da zrobić i to jest bardzo dobre rozwiązanie. I wiele filmów dokumentalnych są takim edutainmentem, więc tu będę wam polecała. A i jeden taki odcineczek podcastu tak sobie elegancko na deser. Także zaczynamy. Słuchajcie, moim fenomenalnym, takim totalnym odkryciem była książka, którą zresztą dostałam pod choinkę od mojej córy. I powiem wam szczerze, bardzo się cieszę, że niedaleko pada jabłko od jabłoni, bo chyba nikt do tej pory nie dobrał dla mnie książki w taki znakomity sposób, jak mi to uczyniła Jagoda, a to nie jest łatwe zadanie, jak wiele osób wie, bo ja mnóstwo czytam, doskonale się orientuję w tym, co się dzieje w księgarniach, bo jestem tam notorycznym gościem, gościnią.
A ta książka mnie zaskoczyła, bo jej nigdy wcześniej nie widziałam i po prostu nie mogłam się od niej totalnie oderwać. Książka, o której mówię, to Wyspa Snów. Nie mam pojęcia, czy dobrze wymówię nazwisko tego fińskiego pisarza, bo to fińska powieść, Heikki Kanno. A może dobrze nawet. To jest książka z takiego obszaru powieści, ale z odrobiną realizmu magicznego. To jest to, co się pojawia na przykład u Harukiego Murakamiego, to jest to, co się pojawia w różnych książkach u pisarzy, którzy troszkę rozszerzają rzeczywistość i czasami pojawia się tam na przykład gadający pies, czy jakaś postać, czy jakieś zjawisko, jakaś sytuacja, która powiedzmy sobie nieco nagina rzeczywistość. Ja bardzo lubię, bo to pobudza też moją wyobraźnię i trzyma mnie poza pudełkiem, jak to się ładnie mówi. Ale trzeba być koneserem tego typu powieści. Wspaniała książka, omawiająca trzy pokolenia rodziny niezwykle interesującej. Akcja dzieje się w różnych częściach w Europie, zaczyna się jeszcze w XIX wieku, dzieje się też w Afryce. Pokazuje niezwykłe realia tamtych czasów, ale też możliwości, jakie człowiek sobie stwarza. Też jest trochę o tym, że o czym ja sobie często myślę ostatnio, że czasami pozytywne podejście do życia i próba takiego płynięcia z prądem, a nie przeciwstawiania się mu, czasami daje ciekawe efekty. Mega polecam tę książkę. Trzyma też w napięciu, bo jest bardzo zaskakujących dużo wątków w tej historii. Mega wam gorąco polecam książkę Wyspa Snów Heikki Kanno. Druga książka, którą wam bardzo polecam, z kolei z takiego już bardziej powiedzmy sobie rozwojowych. Ja nie jestem za bardzo taką dużą już teraz fanką książek rozwojowych, bo po pierwsze dużo ich w życiu przeczytałam. Naprawdę trudno jest, uważam, znaleźć dobrą książkę rozwojową, bo duża część z tych książek jest płytka i traktuje o takich podstawowych rzeczach. Mi jest trudno wtedy się w nią zanurzyć. Jest w nich mnóstwo oczywistości, ale są też książki, które rzeczywiście bardzo dobrze potrafią uchwycić ważne rzeczy, którymi się trzeba zająć, albo ważne spostrzeżenia. Idąc nazwiskiem Jonathana Haidta, który napisał książkę Anxious Generation, o której dużo się mówiło w zeszłym roku, bo krytykowało się tą książkę, wielbiło się tą książkę. Ja akurat dość jestem fanką tej książki i w ogóle tego tematu, dlatego że jak wiecie, jeżeli śledzicie czasami, przeglądacie moje różnego rodzaju posty, czy moje wykłady, czy moje jakieś takie gdzieś tam wywiady, czy wystąpienia, to ja przede wszystkim mówię o tym, że uważam nadużywanie ekranów i nadużywanie mediów społecznościowych przez młodych ludzi, dzieci i wczesnych nastolatków za niezwykle szkodliwe. Uważam, że jest mocno powiązane z wyzwaniami zdrowia psychicznego, które mają dzisiaj młodzi ludzie.
Z ich samotnością. Uważam, że zarówno właśnie media społecznościowe i nasze życie online, zwłaszcza dla takich młodych umysłów, mocno wkracza w budowanie więzi, utrudnia to i tak dalej, i tak dalej. I idąc, ale nie chcę mówić tutaj o Anxious Generation, dlatego że chcę dzisiaj opowiedzieć o innej książce, którą jakoś zupełnie przypadkowo trafiłam, więc natychmiast ją zamówiłam. Greg Lukianoff i Jonathan Haidt napisali razem książkę Rozpieszczony umysł. Jak dobre intencje i złe idee skazują pokolenie na porażkę. I myślę, że to jest bardzo wartościowy wątek, dlatego że ja sama jako rodzic, jako mama bardzo dużo myślę o tym, gdzie złapać ten dobry balans, żeby te dobre intencje nie, jak to się ładnie mówi dzisiaj, nie wylały dziecka z kąpielą, prawda? Trudno jest samemu, żyjąc w dosyć dużym komforcie, tak jak my dzisiaj żyjemy i dobrobycie, jakie na pewno żyje nasze środowisko, nasza bańka gdzieś tutaj, jakoś sztucznie odbierać to naszym dzieciom, ale jednocześnie jeżeli wychowujemy społeczeństwo, które ma same przywileje, same prawa, a prawie żadnych obowiązków, coś, co często jest w połączeniu gdzieś tutaj, to pewnie będziemy mieć problem i pewnie będziemy mieć kryzys, tak jak mamy kryzys. Ja mam taką dzisiaj też dodatkową refleksję, bo byłam dzisiaj, poszliśmy sobie na takie trochę noworoczne śniadanie z moją córką do tutaj lokalnej knajpki, takiej może powiedzmy sobie trochę hipsterskiej, i złowiłam jednym uchem rozmowę dwojga takich powiedzmy sobie 20 pewnie latków, którzy dyskutowali przy stoliku obok i był to taki mniej więcej dialog. A ty sobie wyobrażasz pracowanie 8 godzin dziennie i chciałbyś, czy poświęciłbyś się tak, żeby pracować 8 godzin dziennie, żeby więcej zarabiać? Zapytała jedna z tych osób. A druga z tych osób mówi, no coś ty, dzisiaj chyba w ogóle nie ma takiego standardu, bo nikt dzisiaj chyba nie pracuje 8 godzin. Jak nawet obserwuję różnych ludzi, kiedy się robią korki, kiedy jest więcej osób na mieście, to to jest najpóźniej o 15. I tak sobie myślę, że to jest chyba inny świat. Jak sobie myślę czasem o automatyzacji rynku pracy i o tym, że sobie dużo dyskutujemy, że będzie mniej pracy, że może to jest kompatybilne z tym, jak postrzega ważność pracy to młode pokolenie. Ale na pewno są tego dobre i złe strony. Myślę sobie, że taka dosyć gruba książka, bo prawie 500-stronicowa, Rozpieszczony umysł, jest na przykład bardzo ciekawym dla nas wątkiem do przemyślenia. Łatwo się, dość dobrze się czyta. Ona próbuje zrobić pewną diagnozę problemów, z którymi się mierzy nasze współczesne społeczeństwo i próbuje też różnego rodzaju koncepcje stworzyć, które gdzieś tam pomogą nam być może znaleźć drogę wyjścia z tego kryzysu. Nie chcę szczegółowo opowiadać o tych konkretnych rzeczach, ale polecam gorąco tę książkę.
To jest tak, że Greg Lukianoff jest prawnikiem i jest publicystą, a Jonathan Haidt jest psychologiem społecznym i to jest bardzo też ciekawa kombinacja tych dwóch panów, którzy też chcą obalić takie trzy fałszywe przekonania, które oni uważają, że bardzo mocno na młodych ludzi oddziałują i są to takie przekonania. Co cię nie zabije, uczyni cię słabszym. Zawsze ufaj swoim uczuciom. Życie to wojna między dobrymi i złymi ludźmi. I to są takie trzy obszary, które oni się w tej książce zajmują, uważając, że to są tezy skrajnie nieprawdziwe. Ja zresztą w ogóle uczyłam się od dziecka, że co cię nie zabije, to cię wzmocni, a nie uczyni cię słabszym. <laughs> Więc ja akurat wyznaję tę zasadę dosyć odwrotną. Wiele zjawisk społecznych jest analizowanych w tej książce. Myślę, że są bardzo ciekawe. Na pewno są bardzo fajną kanwą, taką podstawą do rozmów, do przemyśleń. Ja lubię takie książki, bo niekoniecznie trzeba się ze wszystkim w nich zgadzać, ale one dają bardzo ciekawy taki wątek do dyskusji, bo nie zawsze w tym naszym biegu o tym myślimy. Poza tym też będąc rodzicami, ja tutaj głównie czytałam tą książkę z perspektywy rodzica, aczkolwiek czytałam ją też z perspektywy edukatorki, czyli osoby, która na przykład, ale też pracodawczyni, bo ja też pracuję z młodymi pokoleniami, to są też pracownicy w organizacjach, które stworzyłam, więc z tych wszystkich perspektyw patrząc, wydaje mi się, że będę teraz lepiej rozumieć i będzie mi też łatwiej pewne rzeczy robić w kontekście tych młodych ludzi. Także bardzo gorąco polecam tę książkę. Jeśli miałabym sobie kupić jakąś książkę taką o, nie wiem, tam generacji Z, późnych milenialsach, bo to pewnie już bardziej o Zetkach i młodszych, to na pewno bym tę książkę polecała. No nie ma początku roku bez pracy nad sobą, prawda, nad rozwojem osobistym. I tu mam jedną taką książkę, szczerze mówiąc, polecam ją dokładnie rok temu i cały rok swoją jedną taką zapisywałam i teraz nabyłam sobie drugą na ten rok, bo ja nie jestem zwolenniczką i tym często mówię, postanowień noworocznych w takim sensie, że takich tradycyjnych, że oto kończy się rok stary, to ja podsumowuję coś tak skrajnie, zaczyna się nowy rok i ja go tak jakby daję sobie takie, co ja będę robiła, że teraz zacznę więcej ćwiczyć, że coś tam, że coś tam. Ja takich rzeczy nie robię, ale robię planowania roczne w takim kontekście, o którym pisałam też ostatnio i na Instagramie, i na LinkedInie. Robię podsumowania roczne, co ja chcę od tego roku, jakie sobie stawiam takie plany konkretne, duże i wtedy pracując tą metodą taką z przyszłości, zwłaszcza jeśli to są duże rzeczy i duże zmiany, a akurat raz na kilka lat u mnie tak jest, że chcę coś dosyć konkretnie zmienić w obszarze mojej pracy, tego, nad czym się skupiam, to wtedy biorę się za taki element i Zastanawiam się najpierw, jakby to było, gdyby to się już zadziało, gdyby ta sytuacja już miała miejsce, albo ten projekt został stworzony i wprowadzony, albo ta moja zmiana zawodowa, czy jakaś prywatna. I wtedy sobie wyobrażam, że jest koniec grudnia 2025 w tym przypadku i opisuję sobie, co się wydarzyło, tak mniej więcej jak chcę, żeby to w tym 2025 roku było. Ale drugą rzeczą, którą robię, to jest ta codzienność, rutyna codzienna. Także ja raczej nie robię takich planów, że oto na początku roku twierdzę, że będę tam więcej ćwiczyć, nie jeść słodyczy i tak dalej, tylko codziennym małym krokiem to robię. I dlatego bardzo polecam coś, co w zeszłym roku dostałam w prezencie, Five Minute Journal, czyli ten, można powiedzieć, 5-minutowy notes, tak? I on polega na tym, że po prostu ja sobie go mam przy łóżku i to też jest dobry pomysł dla mnie, żeby nie z telefonem wieczorem, tylko właśnie z zeszytem i z długopisem. Więc mam przy łóżku zeszyt i ładny, fajny długopis, ten Five Minute Journal, a telefon w ogóle założyłam sobie też w tym roku i to sobie super chwalę, blokadę gdzieś od 23 do 6 rano, do 5 właściwie. Wszystkie aplikacje mi się usypiają. W razie takiego emergency działa tylko telefon i SMS. Więc jakby nie mam nawet pokusy, żeby gdzieś tam zajrzeć, więc odkładam ten telefon poza sypialnię i kładąc się do łóżka poświęcam 5 minut na takiego 5 Minute Journal. A co w nim jest? Otóż on ma takie przegródki, w które już coś trzeba wpisać, czyli jestem wdzięczna za. I ten proces wdzięczności, ja uważam, że to super fajnie działa i bardzo, bardzo polecam wam, jeśli ktoś, nie są żadne czary, mary, to jest po prostu pozytywne myślenie i myślenie o tym, co dobrego mi się przydarzyło. Wtedy zaczynamy świat widzieć znacznie pozytywniej i nie jesteśmy tacy narzekający, co zresztą jest takie trochę polskie, że takie pospotykamy się i ponarzekamy, a taki 5-minutowy wieczór, on bardzo nam zmienia i też idziemy spać z innym nastawieniem. Więc to jest tak, jestem wdzięczna za, mamy takie kilka przegródek, codzienne afirmacje, jakieś takie highlighty dnia nasze, czego się dzisiaj nauczyłam i to są takie po jednym zdanku sobie wpisujemy i to już troszeczkę tak nam po pierwsze podsumowuje ten dzień, czy rzeczywiście on był wartościowy, niewartościowy, trochę nam daje pewne przemyślenia. Prosta, krótka rzecz, ale jest to przesuper i 5 Minute Journal bardzo wszystkim polecam, żeby sobie kupić. Można na początku roku, ale niekoniecznie trzeba. Idąc troszeczkę już w kierunku technologicznym, no bo ileż można o tych innych rzeczach rozmawiać, w końcu ten podcast jest między innymi w dużej mierze o technologii, jest cudeczko, perełeczka, perełeczka, która jest w ogóle po prostu must read dla wszystkich.
Ja mówię o tym, podkreślajmy wartość kobiet w świecie technologii. Fei Fei Li, o której często staram się mówić, postać absolutnie, absolutnie wybitna. Dr Fei Fei Li jest, jak już pokazywałam to u siebie gdzieś na którychś social mediach, jest jedną ze 100 najbardziej wpływowych osób w AI-u według tygodnika Time. Był taki ranking pod koniec roku. I ona, jeśli chodzi o głębokie uczenie, o deep learning, to dokonała jednego z największych, może nawet największego przełomu. Dzięki niej ze sztuczną inteligencją jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy. I ten potencjał głębokiego uczenia jako metodologii długo był niedoceniany i dzięki jej badaniom i jej odkryciom to się zadziało. Więc wartościowa, wybitna uczona. Książka jest napisana super ultra z jej perspektywy. Bardzo dużo jest o jej pracy, ale jest tak napisana troszkę można powiedzieć powieściowo. To nie jest taka książka naukowa, to jest książka, gdzie jest dużo dialogów, gdzie jest jej historii trochę, jak ona do różnych rzeczy dochodziła, ale jest też bardzo dużo z jej perspektywy. I powiem wam szczerze tak, po pierwsze jest to niezwykła badaczka i niezwykła naukowczyni i doskonały role model dla kobiet, że można, że my też możemy w technologię i dlatego warto. Warto, bo warto poznać. Pamiętajcie, że czytając książkę naukowca poznajemy jego sposób myślenia. Warto zderzyć się z przeróżnymi sposobami myślenia, żeby wypracować sobie własne myślenie. My możemy, to nie jest tak tylko, że my możemy być za technologią albo przeciwko technologii. Jest cała masa kolorów w tej tematyce. I oczywiście są rzeczy, które w technologii są do poprawy, są takie, które są do, nie wiem, do zatrzymania, są takie, które są do regulacji, są takie, które są do szybkiego rozwoju. I myślę, że książka nazywa się Moje światy sztuczne i realne, jak narodziła się AI najnowszej generacji, wydawnictwo Prześwity. Mocno polecam, jakby mocno polecam tę książkę. Uważam, że to jest must read od nastolatek. No zobaczymy, jak to pójdzie z moją córą, czy będzie chciała to przeczytać, ale na pewno ja jej będę o tej książce dużo opowiadała. I także jeśli chodzi o technologię, jeżeli mieliście przeczytać na przykład w styczniu albo w ogóle w tym roku jedną książkę, to stawiam, że z końcem 2025 to potwierdzę. To jest ta Moje światy sztuczne i realne, Fei Fei Li, bardzo dobra książka. No i taka książka <laughs> trochę też do mnie. Myślę, że i kobiety często, ale nie tylko, i środowisko pewnie, w którym ja się często obracam, to jest na pewno środowisko osób, które mają ciągoty perfekcjonistyczne, perfekcyjne, że chcemy być postrzegani, że wszystko dobrze robimy, że nie pozwalamy sobie na porażkę, że wszystko musimy wiedzieć. Ja często też tak mam, że mi się wydaje, że skoro mam być gdzieś w jakimś obszarze autorytetem, to absolutnie wszystko muszę na ten temat wiedzieć. Nie mogę być zaskoczona żadnym pytaniem. Denerwuję się, jeżeli mam z jakiegoś powodu niewiedzę albo coś jest nieuzupełnione, z czegoś sobie nie zdaję sprawy.
I takim antidotum na to myślenie, które jest idiotyczne, bo nie można wiedzieć wszystko o wszystkim i nie można sobie takiego czegoś nakazać. To jest książka Nieperfekcjoniści, strategiczne podejście na niepewne czasy, MT Biznes Wydawnictwo. Dobra książka, tak? Ona bardzo dużo mówi też o takiej kompetencji przyszłości, która jest mega wartościowa, a która coraz rzadziej nas dotyczy. To jest rozwiązywanie problemów. I jest o tym, jak się nauczyć skutecznej umiejętności rozwiązywania problemów. My będziemy mieli coraz więcej problemów takich nieoczywistych, nietuzinkowych, takich, które nie będą łatwe do rozwiązania na podstawie naszych dotychczasowych doświadczeń. I też nasi młodzi ludzie będą mieli dokładnie te same wezwania. Dzisiaj też rozmawiałam z moją córą o tym. Ona mówi, no ileż tych rzeczy można sprawdzić w czacie GPT? No, trzeba czasami też samemu myśleć. Dlaczego wszystko wszyściusieńko trzeba sprawdzać i prosić o przygotowanie chat GPT? Przecież niektóre te rzeczy można wymyślić samemu. No i żeby to umieć robić dobrze, to polecam książkę Nieperfekcjoniści. Jest naprawdę fajna i mądra. I jeśli chodzi o książki, to by było na tyle. Teraz dla trochę może równowagi trzy doskonałe, uważam, dokumenty. Doskonałe dokumenty, bardzo wartościowe i takie, które też dają super do myślenia. Pierwszy to jest taka nówka sztuka pod tytułem Don't Die, o tym, jak i jakimi metodami Bryan Johnson, wybitny, taki znany światowy ekspert od długowieczności i też kontrowersyjny dosyć człowiek, który całe swoje życie poświęca na takie wymodelowanie swojego starzenia się, żeby je jak najbardziej spowolnić, a jeśli tylko to możliwe, to żeby te procesy starzenia się odwrócić. Bryan Johnson, Netflix, Don't Die, takie 1,5 godzinny dokument o nim. I co ja mogę powiedzieć na temat tego dokumentu? Ja bardzo dużo, mówiąc szczerze, w tematyce długowieczności i takiego dobrego i zdrowego życia bardzo dużo czytam, bardzo dużo się uczę, bo ten temat mnie szalenie interesuje i sama to hakowanie bardzo lubię. Jest kilka rzeczy, które z mojej osobistej perspektywy są trochę już takim przegięciem, no bo nie chciałabym też stać się niewolnicą nawyków długowieczności, bo raz sobie chcę zjeść, nie wiem, będąc w Grecji w jakiejś małej lokalnej knajpce, gdzie po prostu pani, która tam gotuje, nestorka rodu, zrobiła domowe ciasto cytrynowe, to ja chcę go móc spróbować, a nie, że mam taki reżim, że na przykład nie jem w ogóle cukru, bo ta przyjemność, którą czasami warto sobie dać wbrew temu, tej długowieczności, też ma ogromną wartość dla długowieczności, jeśli wiecie, o czym mówię. Natomiast, żeby mieć wyjątki od reguł, ja zawsze uważam, że trzeba mieć pewne reguły. Żeby mieć odstępstwa, trzeba je mieć od czegoś. Jeżeli mamy same odstępstwa, no to już idzie w złym kierunku. Kilka rzeczy podpatrzyłam u Bryana Johnsona, których nie znałam do tej pory.
I to jest tak, że niekoniecznie trzeba być szaleńczo zakochanym w tym dążeniu do długowieczności. Podobno Ray Kurzweil przyswaja, zdobywa, zjada dziennie około tam 200-300 tabletek przeróżnych suplementów. Ci eksperci od długowieczności też czasami sobie przeczą. Jeden mówi, że nie wiem, olej kokosowy jest najlepszy, a drugi, że jest wręcz najgorszy i tak dalej. Jeden mówi, jedz jarmuż, drugi mówi, nigdy nie tknij jarmużu. Dieta wegetariańska, nie, dieta tylko mięsna. Nie dajmy się zawariować, ale jednocześnie te rzeczy, które wydają nam się dla nas dobre, sprawdzajmy na sobie, testujmy. To nie jest tak, że zawsze trzeba się podeprzeć badaniami. Mamy bardzo różne organizmy, ale tylko próbowanie na tych naszych organizmach, tych modeli długowieczności może spowodować, że na koniec te procesy spowalniające nasze starzenie się będą się w naszym organizmie działy. I ten dokument bardzo polecam. Drugi, też wartościowy, też z zupełnie innej beczki, ale też związany, ja tak trochę wybrałam w tym tygodniu rzeczy, które łączą się mi z tymi naszymi postanowieniami noworocznymi, czy je mamy, czy nie. Bo tak, jak chcemy wprowadzić jakieś rytuały związane ze zdrowiem, no to ten Brian Johnson będzie fajnym dokumentem. Często na przełomie roku też myślimy o naszym konsumpcjonizmie. Na koniec roku, na święta, no to szaleństwo, które się dzieje podobno z jednego z centrów handlowych w Warszawie. Klienci którejś soboty przedświątecznej wyjeżdżali z parkingu przez 4 godziny. <laughs> Wyobrażacie to sobie? To oznacza, że jest w nas gdzieś jakaś taka potrzeba tego szaleństwa i detoks zakupowy, jeżeli chcemy go zrobić, będzie znacznie łatwiejszy po obejrzeniu dokumentu Buy Now, The Shopping Conspiracy. Jest to dokument, który doskonale pokazuje różnego rodzaju manipulacyjne triki zakupowe, które są używane przez różnego rodzaju marki światowe, żeby nas uzależnić od ciągłego kupowania, żeby nas uzależnić od wracania, od dokupowania różnych rzeczy, o tym, żebyśmy cały czas pożądali jakiś dóbr, dóbr cały czas. Warto dla otrzeźwienia sobie to obejrzeć. Warto by też, myślę, obejrzeć z nastolatkami. Oni też mają ciągoty do marek, do tego, żeby muszę mieć to, żeby mnie, nie wiem, znajomi lubili. Bardzo wartościowy dokument, żeby sobie to obejrzeć. No i trzeci z tej też takiego obszaru postanowień noworocznych, Hack Your Health. Nie wiem, być może część z Was już oglądała, bo to jest dokument, który on trochę siedzi też na Netflixie, ale z kolei jest o moim ukochanym temacie, czyli jelita, trawienie, bakterie jelitowe, jesteś tym, co jesz i te wszystkie obszary. Świetnie zrobiony, bardzo ciekawy dokument, w którym analizie podlega kilka osób bardzo różnymi wyzwaniami zdrowotno, powiedzmy sobie, konsumpcyjno-jelitowymi. Jest osoba, której bardzo trudno schudnąć, mimo że próbuje przeróżnych diet, to schudnąć nie może. I tam są robione na niej różne badania, jest bardzo dużo dyskusji związanych z tego, jak trawienie jest ważne i to jest zaskakujące w taki pozytywny sposób, że nad tym trawieniem warto się zajmować, bo ono ma wpływ na ogromną liczbę różnych elementów naszego zdrowia, nie wiem, na trądzik, nawet na depresję, na to, czy mamy skłonności depresyjne, czy nie. Bakterie jelitowe mają bardzo dużo do powiedzenia. Jaki wpływ ma na nas poród naturalny? To też było dla mnie ciekawe, kompletnie tego nie wiedziałam. Ale jest na przykład też historia człowieka, który był chyba lub jest mistrzem świata w jedzeniu na czas, hot dogów. I to jest człowiek, który w związku z tym, albo być może dlatego, nie posiada w ogóle zmysłu takiego smaku, w sensie futruje się, powiedzmy sobie, jedzeniem, ani nie odczuwa głodu, ani sytości. No wyobraźcie sobie, jakie to musi być trudne. I też o tym, jak sobie on może poradzić ze swoim wyzwaniem oraz kilkoro innych takich, można powiedzieć, pacjentów jelitowych. Bardzo fajny dokument, super, go polecam. I na deserek, też trochę pod siebie, przyznam szczerze, Andrew Huberman, trochę niesławny, w zeszłym roku było trochę artykułów przeciwko Hubermanowi, ale ja szczerze mówiąc, mimo że zgadzam się z tymi różnymi oskarżeniami, które idą na Hubermana, to też uważam, że on zaprasza znakomitych gości do swojego podcastu. Przez to, że ogląda go tam parę ładnych milionów ludzi, to wybitne osoby, wybitni lekarze, wybitni naukowcy związani ze zdrowiem, z takim własnym performancem, własnym rozwojem, zgadzają się u niego wystąpić. I dlatego ja jednak dosyć dużo go słucham i polecam gorąco. I nowiutki odcinek styczniowy z tego roku, jakichś ćwiczeń możemy wypróbować, jakich ćwiczeń możemy próbować, żeby poprawić zdrowie naszego mózgu. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że mój mózg dla mnie jest ultra ważny i zatrzymanie go w dobrym zdrowiu jest dla mnie bardzo ważne, bo ja nim pracuję, ale też po prostu lubię to robić. Przebodźcowanie technologią, widzę te efekty negatywne u siebie, widzę wyzwania związane czasami z pamięcią, z takim właśnie co to było, co to było, nie mogę sobie przypomnieć, tego wcześniej nie miałam, a to okresowo miewam, wiem kiedy. I dlatego polecam, bo tam są różne fajne ćwiczenia. Jeżeli odczuwacie takie wyzwanie, na przykład zmęczenie takie mózgu, że czujecie, że po prostu jakąś macie takie, ja czasami to odczuwam tak zmęczenie mózgu albo przebodźcowanie w taki sposób, że czuję, jakbym miała szampan gdzieś w tej części głowy, tak mi jakby takie bąbelki czuję, tak mi musuje. I przyznam szczerze, że te ćwiczenia są fajne. Także how to use exercise to improve your brain's health, longevity and performance. Bardzo fajny odcinek, polecam gorąco, można sobie go też przetłumaczyć na polski, jeżeli ktoś sobie chce go, nie wiem, nie lubi po angielsku, to można sobie go przetłumaczyć, także gorąco, gorąco polecam nowy odcinek Hubermana. I to wszystko na dzisiaj. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć książek, kochani, 3 dokumenty i jeden podcast. Myślę, że można po jednym z każdego wybrać i styczeń pod hasłem edukacji będzie załatwiony. Bardzo Wam życzę wszystkiego dobrego w tym roku. Życzę, żeby życie szło łatwo i żeby wszystko przychodziło łatwo. I życzę, żeby włożyć lifelong learning, czyli uczenie się przez całe życie, żebyście mogli uczenie się przez całe życie włożyć do swojego kalendarza na stałe i żebyście mieli spokojnie na to czas. Tego wszystkiego życzę i zapraszam do lubienia, do zaobserwowania, wtedy będziecie wiedzieć, kiedy kolejny odcinek podcastu wychodzi, i zaobserwowania mnie na Instagramie czy LinkedInie, to zawsze pomaga algorytmowi, i dzielenia się z innymi, jeżeli uważacie, że te treści są wartościowe. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i zapraszam za tydzień już do regularnego odcinka. Do zobaczenia, do usłyszenia.